Witajcie serdecznie. Chciałabym stworzyć taki cykl o roślinach w jesiennej barwie i nazwałabym to Twarze jesieni. Pierwszą z tych roślin, którą chciałabym Wam przedstawić, to trzmielina oskrzydlona, która jest tuż za mną. Jest to wersja kompakta, która po 10 latach osiągnęła w granicach metru 80, szerokości też około 2 metrów. W jesiennej barwie wygląda świetnie i doskonale, natomiast zmienia ta roślina swoje oblicze 3 razy w sezonie. Wiosną ma żółciutkie, maluteńkie kwiatki, które rzuca, potem jest całkowicie zielona i jesienią powraca do ogrodu jako królowa jesiennych barw. Dlatego chciałabym Was zainteresować tą rośliną. Jeżeli będziecie mieli jakieś pomysły na kolejne rośliny, dajcie znać w komentarzach.